A my sobie przywieźliśmy wczoraj kredens. I zaraz Wam pokażę, jak on się prezentuje. Byliśmy u naszych znajomych po kredens. U Agaty i Jacka. Pozdrawiamy Was serdecznie, cieplutko, gorąco. <laughs> I teraz właśnie będziemy go <laughs> wypakowywać.
Piękna pogoda na takie coś.
Tak. Pada deszcz w końcu.
No.
No, ja jestem, brzydko mówiąc, posrana, żeby to wnieść.
Piękny mebelek. Już się wnieśliśmy w całości.
Bo tam są lustra i szkło. Także ja już mam dosyć. <laughs> No zaraz zobaczycie, jak wygląda. Właśnie go złożyliśmy i wnieśliśmy do kuchni. No i taki mamy kredens. Wczoraj przywieziony. Był ciężki okropnie. <clears throat> Naprawdę sobie nie wyobrażacie. W trzech częściach. Ale blat osobno, szafki osobno i góra. No i tak się prezentuje. Tak. O. Tutaj mamy taką wstęgę. No to dajcie znać w komentarzach, co o tym myślicie. Podoba się? A, no i może ktoś zobaczy, jak wygląda włączony żyrandol. No to wygląda tak. <laughs> Tak się prezentuje.